Kulik, mieszkam w Lublinie, pochodzę z Krzeszowa nad Sanem, jestem uczniem liceum. Moje zainteresowania to nauki ścisłe oraz sporty ekstremalne, głównie szachy.
Chemia, proszę podać wzór chemiczny kwarcu.
Kwarc to jest Si. O. 2.
Dobrze.
Proszę pana z dziewiątką.
Numer 3.
Coś nam padło? Może to, proszę poczekać, ja podniosę. Coś tam poleciało. Pewnie znowu kawałek tego guzika, nie?
Nie, obrączka mi spadła.
Nie. Obrączka? O, to poważna sprawa. Szukamy obrączki. Kurna.
Spociły mi się palce i po prostu się zsunęła.
Ale dobrze tak na rozluźnienie.
Poszukamy, poszukamy, spokojnie poszukamy. Bo inaczej jak pani będzie bez obrączki zgadywać? No to <laughs> rozbieramy scenografię. Jak nazywana jest samica jelenia?
Łosica.
Łania. Kto był twórcą i przewodniczącym Komitetu Narodowego Polskiego utworzonego w Paryżu w 1917 roku?
Ignacy Paderewski.
Roman Dmowski.
Wiedziałem przecież, że Dmowski, no kur...
Wyznaczam numer 1.
Panie Jacku, ma pan do wyboru już tylko dwie osoby.
1 wyznaczam.
Nie może pan, bo pana Dawida pozbawił pan ostatniej szansy.
Aha. To wyznaczam trójkę.
Medycyna. Brak której witaminy zmniejsza krzepliwość krwi?
No może. Żelaza?
Żelazo jest ważnym składnikiem krwi, ale witamina, o którą pytaliśmy, to witamina K. Wstążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki?
Kluski.
To raczej makaron.
Kluski śląskie.
Makaron. Serdeczny palec. To który w kolejności licząc od kciuka?
Od kciuka to jest raz, dwa, trzy, czwarty.
Dobrze.
Filip Udarski z Torunia, fizyk, z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Panie Sławomirze, pierwsze pytanie należy do kategorii pojazdy mechaniczne. Jak z francuskiego nazywa się nadwozie samochodu?
Podwozie.
Karoseria. Się w postać Ala Capone w filmie Nietykalni Briana De Palmy.
Ale kto ma odpowiadać? Ja?
Nie kurwa ja.
No, przepraszam, nie usłyszałem.
Nie mogę na to nic poradzić, bo wyznaczenie padło, pytanie padło. Botanika. Z którego kontynentu pochodzi drzewo moreli?
Wyznaczam.
Nie.
Odpowiadam.
Tak.
Aha. Mogę jeszcze raz poprosić o pytanie?
Tak, ale czas już upłynął.
Czas się liczy od końca pytania, a zadałem pytanie.
Ale nie wiedziałem, czy to ja odpowiadam. Reklamacja.
Nikogo innego nie było do wyboru.
Aha.
Został pan sam.
No dobrze.
Ale mamy jeszcze jedną szansę. Nie zgłaszamy się, nie musi pan trzymać dłoni na przycisku.
Nie muszę zgłaszać.
Nie. Wszystkie pytania kieruję do pana.
Do mnie.
Ile centymetrów sześciennych mieści się w jednym metrze sześciennym?
100.
Razy 100, razy 100, czyli razem milion.
O.
Janusz Będkowski z Turku, z wykształcenia technik informatyk. Pracuję jako operator maszyn CNC. Moje zainteresowania to kino, podróże i żona kolegi Darka, Monika.
Rafał Majchrzak, przyjechałem z miejscowości Rusiec w województwie łódzkim. Studiuję prawo na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Bardzo lubię same dobre rzeczy, m.in. muzykę zespołu Czarnel, kaszę jaglaną i pastę fanatyków wędkarstwa.
Karol Dębiński, pochodzę z Sanoka. Aktualnie studiuję informatykę i ekonometrię w Krakowie. Lubię chlebek, przyprawy i ciepłe flaczki u babci.
Wyznaczam numer 1.
Waluty świata. W którym państwie płaci się szeklami?
W Izraelu oczywiście.
Michał Słowiński, student pierwszego roku filologii francuskiej na Uniwersytecie Wrocławskim, interesuje się wszystkim po trochu i niczym porządnie.
Szczepan Grochowski, pochodzę z Justynowa w województwie mazowieckim. Przyjechałem z Krakowa, gdzie studiuję inżynierię naftową na Akademii Górniczo-Hutniczej. Lubię naleśniki, spać i grać na komputerze.
Które zwierzę jest bohaterem książki Curwooda Władca Skalnej Doliny?
Niedźwiedź.
Niedźwiedź, niedźwiedź grizzly. Czy Serbowie należą do grupy ludów słowiańskich?
Tak jest.
Patryk Dąbek, przyjechałem z Niska, studiuję zarządzanie i inżynierię produkcji na Politechnice Rzeszowskiej. Moje zainteresowania to tibia, kobiety i równania różniczkowe.
Mikołaj Markiewicz, przyjechałem z Bełchatowa, jestem studentem, w zeszłym roku skończyłem 21 lat. Obecnie nie mam dziewczyny, ale głęboko wierzę, że po emisji tego programu sytuacja się zmieni.
Filip Udarski z Torunia, fizyk, z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Michał Jaszewski, pracownik umysłowy z Warszawy, zainteresowania władza, seks, pieniądze i prowadzący pan Tadeusz.